Widzowie, to kolejny odcinek z serii Bitwy Kolorów, dlatego że w ostatnim odcinku mieliśmy rywalizację kolorów różowy kontra fioletowy i wygrał różowy oraz była też bitwa zielony kontra niebieski i tam wygrał kolor niebieski, także dzisiaj robimy rywalizację dwóch wygranych kolorów, różowy kontra niebieski. Zgadnijcie tylko, do jakiego teamu dołączy Patty, czyli ja. Piszcie w komentarzu, który wybieracie kolor, który jest lepszy, różowy czy niebieski. Kto wybiera kolor niebieski, klika łapeczkę w górę, dlatego że łapeczka w górę jest właśnie niebieska. A kto wybiera kolor różowy, klika subika. Ja sobie sprawdzę, to jest taka ankieta głosująca. I teraz biegniemy, bo oczywiście przez dwadzieścia cztery godziny, jeśli ja wybieram kolor niebieski, to muszę jeść, muszę pić, muszę jeździć oraz muszę mieszkać tylko w czymś, co jest po prostu niebieskie, dlatego że ja wybrałam ten kolor i oczywiście muszę sobie teraz tutaj odklikać. Zaraz się będę elegancko tutaj ubierać, oczywiście to sobie zamykamy. Wybieram sobie tą działkę, ok, i teraz musimy sobie wybrać ten ostatni dom, dlatego że on jest zawsze najlepszy, albo nie. W tym odcinku wybierzemy sobie w ogóle zupełnie inny dom, czyli na przykład taki, bo ten będzie pasował. Myślę, że on ma trochę takich detali niebieskich, dlatego że jeśli ja wybrałam niebieski, to wybrałam super. A teraz tutaj po drugiej stronie będzie kolor domu różowy, także dziewczyny idą do różowego, ja idę do niebieskiego, bo tutaj mam niebieski i oczywiście klikam sobie tak, może niech będzie taki, to jest niebieski, o patrzcie, to jest niebieski dom, jaki ładny. O, i z góry też widać, ale widzę, że tutaj dziewczyny dały ten, który jest zawsze, więc nie wiem teraz, dobra, zostaniemy przy tym. Ten jest piękny, niebieski, także widzowie, teraz ja bym musiała się jeszcze przebrać na niebiesko, no bo muszę czynić swoją powinność, czyli tak, wybieram sobie blue hair, bo potrzebuję niebieskie włosy i sobie znajdę jakieś fajne, zobaczcie, może takie, nie no, te, to tutaj wyglądam jak balbina, to mi się nie podoba. Te włosy niebieskie, które są po prawej stronie, no niezbyt mi odpowiadają, <laughs> więc może takie. Albo takie, ej, ten turkusowy też jest ładny, proszę tylko mnie tutaj nie zasłaniać, dziewczyny. E, zaraz sobie znajdziemy może jakiś trochę lepszy kolor. Nie, no dobra, to może, <laughs> może takie, o. Albo nie, to, to, to mi się nie podoba, albo ten, nie może ten, nie no dobra, lepsze były te włosy, które ja miałam i po prostu pojadę sobie je przefarbować, albo zostawię sobie ten, te też są e, bardzo ładne. Oczywiście teraz muszę znaleźć sobie jakiś topik, czyli jakbym wpisała blue dress, no nie wiem, albo w ogóle wpiszę coś, co jest niebieskie. Mamy tu i zobaczmy sobie okularki, czy okularki będą pasować na mnie? Uuu, jakie niebieskie okulary, tylko że ten niebieski jest trochę inny niż ja mam wybrany, nie? Ale może <laughs> takie sobie gogle zostawię. Do tego mogę sobie ubrać taką czapkę, słuchajcie, bo odcienie niebieskiego są różne, zależy kto co wybierze, także myślę, że to jest dobry tro... A nie, <laughs> zasłaniają mnie tu wszyscy, jaka czapka w ogóle, nie no masakra. Okej, to czekajcie, jeszcze wpiszę sobie crop top blue, czyli żeby był mm, taki topik niebieski. Nie wiem, czy tutaj znajdę coś niebieskiego, mam nadzieję, że tak, bo bym chciała właśnie się jakoś fajnie ubrać. Natomiast chyba będziemy musieli skorzystać po prostu z normalnej wyszukiwarki, niekoniecznie takiej. Także zostawiam swoje... <laughs> Tutaj jakie ubrała sobie Okej, szukamy sobie teraz wśród ciuszków czegoś niebieskiego, czyli na przykład to. No okej, game na to pasuje, e, więc teraz jeszcze potrzebuję mm, niebieskie spodnie, czyli na przykład coś takiego. O, tak może być, to jest niebieskie. Ej, słuchajcie, super wyglądam, co nie? Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba. Ja jestem dzisiaj na niebiesko, te oksy są kozackie. A może jeszcze bym wzięła sobie torebkę. O, torebkę. Blue bag. O, wezmę sobie torebkę i zobaczymy, jak będzie wyglądać, bo to będzie plecak. Patrzcie, mam plecak. <laughs> Haha, mam plecak, jaki fajny, jak taki plecak weterynarza normalnie, bo tutaj jest łapka zwierzaka. Ale może być, dobra. <laughs> Może być czy nie, bo trochę śmiesznie mi to tutaj odstaje. Więc czekajcie, sobie sprawdzę, czy są jeszcze jakieś inne. Może taki będzie lepszy. Oczywiście znowu mnie te moje widzki tu zasłoniły. Ja im zawsze mówię, proszę mnie nie zasłaniać. O, teraz ten jest lepszy, dobra. Kozacko mamy to, to teraz otwieramy sobie props i oczywiście będziemy sobie tutaj wszystko stroić na niebiesko. Przede wszystkim potrzebujemy tak. Coś takiego postawię, bo to jest niebieskie. Następnie mamy balony, albo nie, balony nie, bo balony nie są niebieskie. Więc teraz, dziewczyny, już możemy zacząć sobie stroić normalnie. To też nie. E, widzę, że tutaj funky. To jest grane, jak one ładnie to już robią szybko. Musimy też tak zrobić. Ej, my tak nie mamy ładnie, dziewczyny, postarajcie się. Dobra, stawiamy niebieski basen. No widzicie? <laughs> Dawać tutaj szybciej, streszczać się. Zobaczmy sobie, czy tutaj są jakieś niebieskie mm, elementy. O, są niebieskie, dobra, to, to teraz ładnie tu wszystko... A nie, tutaj tak jakoś nieładnie to zrobiłam. E, gdzie się da, to postarajmy się zawiesić gwiazdki, bo one są naprawdę bardzo ładne. O, zobaczcie, oświetlamy elegancko, na niebiesko tutaj <laughs> robimy, widzowie. Tu dajemy, tu dajemy, ale proszę stroić, proszę ładnie stroić. Czemu dziewczyny za mną biegają? One powinny stroić, ale one chyba chcą być na odcinku, bo ja powiedziałam, że wszystkich oczywiście pokażę. Zawsze wszystkich pokazuję. Dobra, szukamy sobie dalej. Widzę, że tutaj za bardzo dziewczyny tutaj stawiają. O, są, są jakieś rzeczy. Wybieramy coś takiego. Szukam niebieski, dobra. Ona chce mi dać bobasa. Bobas, ja nie chcę różowego bobasa, oszalałaś! Patrzcie, jak dziewczyny tu mają oliwka oraz, nie wiem, bo się nie wszyscy zawsze podpisują, jak ślicznie wyglądają jako różowe dziewczyny. No zobaczcie tylko, Lena jak ładnie wygląda, jak one mają ładnie różowo. Ja ogólnie, widzowie, też lubię ten kolor, ale wybrałam go dzisiaj dlatego, że wiem, że jeśli bym wybrała różowy kolor, tak jak to przystaje na dziewczyny, to na pewno większość moich widzek, które biorą udział w tym odcinku, chciałoby też być różowy i to by była już jedna wielka kłótnia tutaj, kto jest kim. Także wybrałam niebieski, jest sprawiedliwie. Bardzo ładnie nam się tu tutaj prezentuje. Co to? Co, kto, kto to położył? Tu jest, to jest zielone. To tutaj nie pasuje, ale dostałam przynajmniej niebieskiego donata i też mam picie. O, my możemy pić wodę, także przez cały dzień możemy albo jeść, albo pić wodę. No, genialnie. Dobra, musimy dalej stroić, bo my tutaj gadu gadu. Musimy postawić jakieś takie... <laughs> Ona mi bobasa cały czas daje. Ja nie chcę bobasa! Dziewczyno, ja nie chcę. Możemy sobie postawić takie coś. Open. O, to, to też jest w sumie takie niebieskie, czy nie? Albo nie, tego nie dajemy, tego nie dajemy. Tak to wygląda na razie, widzowie, ale musimy coś tutaj bardziej <laughs> się postarać.
One mają lepiej, dlatego że ten kolor jest łatwiejszy. Możemy postawić też balony. Postaramy się postawić balony, ale balony są raczej, mm, no, takie różowe bardziej bym powiedziała. Dobra, załóżmy, że mogą być też te niebieskie. Weźmy prezent. Prezent mam niebieski, o zobaczcie, elegancko. Prezencik może być niebieski, możemy sobie go dawać. O, widzowie, daję wam niebieski prezent. O, patrzcie, jak ona sobie tutaj zajada coś różowego. <laughs> O, jak ja bym sobie wzięła jakiegoś shake'a. Ej, shake'a na przykład wpiszę shake. Zobaczcie, czy tutaj będzie jakiś niebieski. No oczywiście pokazuje się Grimace Shake, ale my go takiego nie chcemy. Ale też zobaczmy w ogóle, co jeszcze możemy ubrać niebieskiego. Ale proszę mnie to nie zasłaniać. <laughs> Widzowie, proszę mnie tu nie zasłaniać. Ja to zawsze mówię, że możecie brać udział w moich odcinkach, <laughs> no proszę mnie nie zasłaniać. Dobra, ale no nie, nie, nie założę tego, słuchajcie, tak to prezentuje się. Fajnie wygląda z góry. Uuu, no rywalizacja jest ten. Ale słuchajcie, jakbyśmy zmieniły dom, to ciekawe, czy te wszystkie rzeczy tutaj się e, zmienią, nie? Więc słuchajcie, ja teraz zmienię... O nie, one wszystkie się usunęły, poważnie. Stawiam sobie teraz taki dom. No i spróbujmy, widzowie, zmienić go na niebiesko, bo będzie bardziej kolorowo. I od nowa musimy go robić, serio, no nie najgorzej. Musimy stroić. Wybieram oczywiście kolor domu niebieski. <laughs> I teraz znowu musimy stroić, dawajcie, Patty muszę kończyć, dobra, to na razie. <laughs> Moje widzki mówią, że muszą kończyć, to stawiamy teraz tutaj na niebiesko wszystko. Tak jest jednak lepiej, widzowie, znacznie, jak sobie postawimy tutaj, stroimy. Musi być głośno o nas, że tutaj właśnie na Brookhaven niebieski kolor wygrywa, tylko proszę zmienić, e, Maryśka, proszę zmienić to e, kolor, tak? Bo ktoś tutaj z różowych nam chce psikusa zrobić, zobaczcie, mamy tutaj domek niebieski. E, namiot też możemy postawić, ej, namiot możemy postawić, zobaczcie, namiot jest niebieski, o, fajnie wygląda. Możemy też dać właśnie dymek, gdzie jest ten dymek? Tutaj damy dymek i tutaj oczywiście zrobimy go na wejściu, nie wiem, czy on się tutaj już zrobił, halo, czy on się tutaj zrobił? Dajemy tutaj dymek i oczywiście z dwóch stron dajemy dymek, tylko gdzie teraz zmienić go, jego kolor? O, tutaj chyba. Dobra, on jest teraz czerwony, to nie. Następnie przeklikuję. Halo, przeklikuję go! O, teraz będzie fioletowy, to nie odpada. Odejdź, odejdź proszę. I ty, który, jaki tam był kolor? Bo już nie widziałam. Żółty to też <laughs> nie. To jest kolor zielony, też nie. I teraz czekamy, to jest niebieski. Jest niebieski, mamy to, mamy to, widzowie. Dobra, i stawiamy sobie kolejny kolor. Jest niebieski mamy. Wow, ale teraz to już wygląda kozacko i powoli się ściemnia, nie? Jednak, le- o nie, co tu się stało? Czemu to tak się zmieniło? Tak nie było. Dobra, stawiamy. O nie, znowu tutaj kliknęła, bo to jeden zły ruch i po prostu już yy, się tak dzieje. Tak to, widzowie, wygląda. Zobaczcie, jak oni tutaj napisali. Różowy. Ró... A patrzcie, one nastawiały niebieskie.
A nie, bo to są fioletowe. One chcą być team różowe i team e, róż, e, różowe i team niebieskie. Zobaczcie, jak one ładnie zrobiły. Jak one tam taką tablicę stawiają? Ja to zaraz to zobaczę. Czekajcie, ja to zaraz to zobaczę. Jak one tu nastawiały, to <laughs> dynię można... Pająka czarnego! O fuj, można postawić nawet. Albo coś takiego, czekajcie. Ja zaraz zobaczę. Nie no, tego nie chcę, tego nie chcę. Jak to postawić, widzowie, wy wiecie? Jak taką tabliczkę postawić? O, tutaj zagadkę mam, ja wszystkiego nie wiem. Sale, a może... O, to, to będzie to. Ja dam to tu. E, ta, oj, czekajcie, ja, <laughs> ja tutaj dam. Teraz to przeklikamy. Ej, no czemu to się tak zmieniło? Halo! Proszę, tak, tak nie miało być. No ale dobra, widzowie, mniej więcej to się prezentuje tak. Bardzo ciężko dorównać jest drużynie różowej, dlatego że mają przepięknie. Ten kolor jest tutaj popularny na Brookhaven. Jest dużo rzeczy z niego. I wydaje mi się, że dziewczyny prowadzą. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie sobie, jak one są fajnie też ubrane. E, o! <laughs> Jakie pączki oni sobie jedzą. Tutaj są jakieś też, yy, wow, jak ona wygląda. I Marysia jak ładnie wygląda. Marysia to jest moja stała widzka, ona zawsze jest na odcinkach. No dobra, ale słuchajcie, teraz możemy się jakoś też przebrać, nie? Bo więc sobie sprawdźmy między innymi. O, patrzcie, znalazłam teraz w wyszukiwarce <laughs> niebieskie przebranie, jestem delfinkiem! <laughs> Jak ja wyglądam, wy też się przebierzcie. Hejka, Karolina wbiła, jest na niebiesko. I teraz słuchajcie, ja muszę oczywiście cofnąć czas, dlatego że mi się nie podoba teraz. Jak to się prezentuje z góry, zobaczcie, niebiescy kontra różowi. No różowy to jest taki dziewczęski, ja przyznam też, że mi się chyba bardziej podoba, ale wy widzowie napiszcie w komentarzu, który jest lepszy. Oczywiście zmieniam sobie teraz na niebiesko. Jedziemy się przejechać, zobaczyć ile więcej atrakcji jest na Brookhaven. Czy w kolorze niebieskim, czy w kolorze różowym. Dawajcie, jedziemy na wycieczkę. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia wtyczkę, szybko. Jest policja, o właśnie. <laughs> Ej, ciekawa jestem. Patrzcie, tutaj jest nawet, nawet auto niebieskie, to jest chyba któregoś z widzów. My możemy sobie normalnie tutaj przyjść i oczywiście ja mogę sobie grać w to, dlatego że to jest niebieskie, a one nie mają jako różowe. Nie mają tego, tylko czerwone, ale to takie jest pseudo, to nie, to ja ostatnio miałam rywalizację z czerwonym kolorem, to tak nie może być. Możemy iść sobie na loda i mogę sobie zjeść e, niebieskiego loda, więc jest więcej możliwości, widzowie, patrzcie, ja muszę to w końcu odklikać, sobie biorę niebieskiego loda, tylko go nie widać, zobaczcie, my możemy zjeść loda, a różowe nie mogą zjeść, bo nie ma takiego różowego loda. Także mamy kolejną lepszą e, opcję tutaj, jeśli chodzi o loda. Oczywiście, możemy iść do salonu i sobie <laughs> pofarbować włosy, ale po co? Chodźmy teraz zobaczyć do sklepu, co tutaj byśmy mogli kupić i zjeść, bo ogólnie mamy lody, mamy czerwony Doritowski, mamy pizzę, mamy wodę, którą już mamy oczywiście, ale w razie co, no zobaczcie, my możemy chociaż coś pić, a one co mają pić?
One nie mają nawet nic do jedzenia, te różowe. Różowy kolor jest trochę słaby pod tym względem. Mamy też niebieską stację benzynową, zobaczcie tylko. Wow, my tu możemy wszystko, ale widzę, że tutaj jest coś chyba różowego. Idę zobaczyć sobie. Tu jest coś różowego. Ej, tutaj coś jest, zobaczcie, są jakieś te znaki. Ha? Znak różowy może być? Jak oni to zrobili? Jak to znak różowy? I nawet czarny. O ja, może, mogą być różne kolory. Patrzcie na to. Tu jest woda oczywiście. Ja im teraz podpowiedziałam, hot doga można zrobić, hot doga se zjem. Hot doga im, nie no, hot dog to nie pasuje. Ale ja, ja, ja im dałam teraz ten znak różowy. To teraz napiszcie, zostawcie łapeczkę w górę, proszę was bardzo, zostawcie łapeczkę w górę. Dobra, bierzemy sobie teraz auto. E, najlepiej jak to tradycyjnie robimy, bierzemy sobie autobus. Gdzie jest autobus? A w ogóle ja mam teraz e, odblokowane te nowe auta, ale no nie będę. Chyba że to... Wow, jakie auto! Tylko oczywiście to jest różowe, ja zmieniam na niebieskie. Tylko dla niebieskich to jest. Ale wszyscy, wszyscy mogą wjechać oczywiście. Zapraszam wszystkich, dla każdego miejsce się znajdzie, tak mi się wydaje. Proszę wsiadajcie, Marysia, wsiadasz? Ona nie wsiada, bo ona wie, że ona jest różowa. No dobra, to jedziemy bez nich, nie? Bo my jesteśmy niebieskie i na czerwonym świetle, no nieładnie. Ej, ale jakbyśmy lecieli samolotem, patrzcie, znak samolotu jest niebieski, czyli no taki prawie, więc moglibyśmy teoretycznie lecieć samolotem. Dobra, lecimy <laughs> samolotem. Wynosimy się stąd, my musimy znaleźć niebieski samolot. Bo tutaj jest, patrzcie, bramki są niebieskie, czyli dla nas możemy elegancko, nie, nie możemy przeskoczyć, musimy tędy iść. Patrzcie, to jest wszystko dla nas, to nie ma wstępu dla różowych. Wszystko na Brookhaven jest przeważnie niebieskie, także ten kolor zdecydowanie tutaj dominuje, widzowie. Różowy czy niebieski? Ja osobiście wolę różowy, ale na Brookhaven raczej lepiej wypada niebieski. Wypiszcie w komentarzu, który według was wygrał, który dom był lepszy, dom niebieskich czy dom różowych, czy ja lepiej wyglądam, <laughs> czy nie, może ja już bym się w końcu przebrała, nie, bo ja już tak wyglądam. Ale ciekawa jestem też, jak, czy są jakieś inne niebieskie stroje, więc jeszcze raz to wpisałam, widzowie. Mogę... Co jest grane? Jakieś turbulencje tu są. Można się tutaj przebierać nawet za awokado. Nie, niesamowite. E, szukam... O, za śmietnik! Mogę się przebrać za śmietnik. Czekajcie, ja teraz muszę sobie to ściągnąć, co ja miałam. Jestem śmietnikiem, patrzcie, niebieski, niebieski, niebieski dominuje. No i oczywiście moi widzowie robią tutaj niezłą burzę w tym samolocie. Jeśli wy byście chcieli być na odcinku, to pamię- pamiętajcie też, żeby dołączyć do mojej grupy z Robloxa, do grupy na Facebooku, tam sobie zawsze piszemy, kiedy nagrywamy, co nagrywamy. Bądźcie jutro, odcinki są codziennie. Ja jeszcze szukam, czy jest jakieś lepsze... Mogę być skrzynką, albo takim czymś. <gasps> Jaki słodziak ze mnie, patrzcie na to. Nie, no ja nie widzę, ja muszę, ja wysiadam z samolotu, ja nigdzie z wami nie lecę, widzowie, bo wy mnie zasłaniacie cały czas, idę stąd.
Patrzcie na to, jak ja fajnie wyglądam, jakim kitkiem zostałam. Uciekam przed nimi. <laughs> Patrzcie, ale elegancko zaparkowałam, wow. Jak ja wyglądam, jaki ze mnie słodziak. Ciekawe, czy mnie rozpoznają. <laughs> Fajnie wygląda. No dobra, to się żegnamy, widzowie. Możemy jeszcze wam tutaj zatańczyć. Wiwat, taniec, tan, tan. A właśnie słyszeliście nowy trailer piosenki Smileslow. Wbijajcie zobaczyć. trzydziestego sierpnia jest premiera. Polecam. Mogę wam zdradzić, będzie super, także wbijajcie. Bądźcie jutro, odcinki są codziennie. Pamiętajcie o mnie. Do jutra, pa!